Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w Avonowym filmiku. Okazuje się, że dzisiaj, ponieważ jest to już tak krótko przed świętami, no opóźnienia były spore i paczka zamiast, miałam okienko między jedenastą a godziną pierwszą, pojawiła się dopiero dwadzieścia po trzeciej. Więc jest godzina później i siedzę i nagrywam na gorąco, słuchajcie, na gorąco. Otworzyłam sobie paczkę, ale nie zajrzałam, więc, więc tak. Dostałam oczywiście katalog, znaczy dostałam, zamówiłam katalog na styczeń. Taki sam jest fokus na styczeń, więc położę sobie to wszystko tutaj z boczku. I co my tutaj mamy? Zamówienie Agusi, jak zawsze. Ulubiony płyn Agusi, nie będę tutaj za dużo się rozwodzić. Good Night Sweetheart. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to zapach wanilii i bergamotki. Jest to bardzo ładny zapach i płyn barwi wodę na niebiesko. Bardzo ładny, delikatny zapach. Nie musicie się obawiać tej wanilii. Bergamotka sprawia, że to jest taka, taka świeża wersja wanilii. Także dla mnie osobiście fantastyczna. Sama miałam ten płyn raz chyba i zawsze mówię, że jak mi się skończy ten, który mam, który używam teraz, to zamówię i zawsze pokazuje się jakaś nowość, zamówię nowość i nadal jeszcze chyba nie zamówiłam. Może, może w przyszłym roku się uda. Zobaczymy. W każdym razie to jest zawsze coś, co Aga zamawia. W tym momencie już te płyny kosztują trzy dwadzieścia pięć chyba. Dalej, co jest tutaj Agusi. Dalej Aga zamówiła sobie też z tej nowej, nowej, w, teraz w grudniu pojawiła się nowa seria, u nas przynajmniej. Poczekajcie, niech założę moje patrzałki. To są czarne, to są jeżyny i... A, tutaj to jest opisane jako jeżyny i... Nie wiem, czy ja to... Um, um, red chocolate cake. Red chocolate cake. Czyli czerwony, czerwone ciasto czekoladowe. Czerwony tort czekoladowy. Bo jest tutaj red velvet cake. Ale to jest jako red chocolate cake. Nie mam pojęcia. W każdym razie domyślam się, że to będzie słodkie. Powąchajmy. Aga chciała też płyn, ale wyobraźcie sobie, że ja zamawiałam to chyba dziesiątego, dziesiątego albo jedenastego. Ja złożyłam. Nie, dziewiątego. Długo dość czekałam na to zamówienie. I wyobraźcie sobie, że już płyn był niedostępny.
Um, hmm. Jest lekko słodki. Nie powiedziałabym, że jest strasznie słodki. Tutaj, wiecie, biorąc pod uwagę, że tutaj jest ten red chocolate cake, ten czekoladowy, czerwone czekoladowe ciasto, to spodziewałam się czegoś jeszcze słodszego, ale to jest takie zbalansowane, takie trochę owocowo, owocowo-słodkie, takie bym, nie wiem jak mam to opisać, tak okej, ale ja, wiecie, ja nie przepadam za słodkimi mydłami czy żelami pod prysznic, więc, ale prezentuje się ładnie, fajną mają naklejeczkę i to jest, mówię, nowa linia z tych takich chyba świątecznych, znaczy nie, może niekoniecznie, on nazywa się Velvet Joy i nie wiem, tak niby świąteczny, ale nie świąteczny. W każdym bądź razie. Jest i funt siedemdziesiąt pięć kosztuje mydło. Dalej, dalej mamy, co my tutaj dalej mamy? Da, a, dalej Aga zamówiła właśnie, bo tamtego nie było płynu, więc zamówiła jeden z tych nowych świątecznych i to jest Apple Pie, czyli szarlotka, zapach szarlotki. Domyślam się, że będzie słodki. O, o, jak to pachnie! To jest takie, to nie jest takie mega, mega, ja myślałam, że to będzie, no bo to jest cynamon, to ma być cynamon i czerwone jabłko, zapach cynamonu i czerwonego jabłka. Więc ja mówię, a to będzie takie przytłaczające. Nie, taki rześki jest, ale taki przyjemny sposób rześki, taki... Pachnie mi to jak babci kompot z jabłek. Pycha! Mm-hmm. Wiecie co? Kurczę, żebym wiedziała, zamówiłabym sobie. Ale nie wiem, może będzie tutaj na jakiejś wyprzedaży w, w tym styczniowym, to sobie taką butelkę pewnie zamówię. Pycha. Nie pamiętam, ile on kosztował. Może tutaj na ekranie Wam wstawię, jeżeli znajdę. Ale on nie był drogi, on coś... Nie chcę kłamać, bo to jest małe, więc albo funt pięćdziesiąt, albo dwa funty. No i tradycyjnie też dla Agusi córki to jest spray do włosów, rozczesywania włosów, ułatwia. Spray o zapachu mango ułatwiający rozczesywanie włosów, w ten sposób powinnam powiedzieć. I on kosztuje dwa siedemdziesiąt pięć, o ile, o ile dobrze pamiętam. I, i, i to by było na tyle, jeśli chodzi o zakupy Agusi. Teraz zakupy Babci Izaaka też są bardzo małe. I tutaj mamy Creamy Lipstick. Takie ma trochę inne opakowanie. To, którą ja pamiętam, to takie było zupełnie, wiadomo, to jest folia, ale babcia sobie coś tam, pamiętam, że zamówiła coś tam Romance. Lilac Romance kolor. Tak się prezentuje, czyli taki liliowo-różowy. Chce się wyostrzyć, czy się nie chce wyostrzyć? Mam nadzieję, że się wyostrzyło. Um, I um, druga, to chyba już jest druga perfumetka Faraway. Tak mi się wydaje, że ostatnio chyba też zamawiała perfumetkę Faraway. Nie, poprzednio zamówiła inną perfumetkę. Today, Today to było. Tym razem Faraway, także babcia się zaopatruje w, w zapachy, moi kochani. I to jest zamówienie babci Izaaka. I teraz, kochani, moje zamówienie. Nowość jest tutaj tylko jedna, to już Wam powiem od razu, że nowości jakoś specjalnie w Fokusie nie było, przynajmniej nie takie, które by mnie jakoś interesowały. Mm. Ale generalnie z tego, co ja pamiętam, to było dużo ofert, ale nowości tak faktycznie niewiele. Natomiast, słuchajcie, ja zaopatrzyłam się, jestem zaskoczona, że aż trzy, nie wiem dlaczego zamówiłam aż trzy, ale to nic, bo, bo to nie zginie. I zaczynamy, słuchajcie, kupiłam trzy duże żele, te kremowe. Tu aż się butelka, słuchajcie, zobaczcie, jak się butelka śmiesznie <laughs> wgięła. Myślę, że się może, o, wyprostuję, jak ją otworzę. O, okej. Okay. Ja w ogóle uwielbiam kolor tego żelu i pamiętam, że ja go nigdy nie miałam, bo on się nie pojawił w no, jako nowość, nie pojawił się w Fokusie, tylko pojawił się jako nowość w katalogu i ja jakoś byłam zniechęcona tym, że to jest piwonia z magnolią i ominęłam ten temat. I pamiętam, że Aga chyba sobie właśnie zamówiła ten żel i ja, o ile dobrze pamiętam, to bardzo mi się ten zapach spodobał, mimo że tutaj jest magnolia. Mam nadzieję, że nadal tak będzie, że mi się będzie podobał. Hmm. Nadal tutaj w przewadze, że tak powiem, czuję piwonię, no ale ten kolor. Ja uwielbiam fiolet ogólnie. Nie wiem dlaczego, ale uwielbiam fiolet. I to jest po prostu taki, taki fiolet perłowy, taki no cudo. Um, ale słuchajcie, kupiłam sobie te żele kremowe, ponieważ one dużo, dużo lepiej um, nawilżają moją skórę, zwłaszcza teraz, w zimne dni. Ja ich nie używam latem, bo dla mnie latem one są troszeczkę za ciężkie i tak jakby mm, sprawiają, że ta moja skóra taka lepka trochę się czuje. Nie, że jest, tylko nie wiem, one mają, bo one mają, one chyba mają glicerynę w składzie.
Tak, glicerynę. I przez to wydaje mi się, że one są takie super nawilżające właśnie zimą, ale na lato dla mnie osobiście to jest trochę dużo. Natomiast ja uwielbiam, uwielbiam te kremowe żele na zimę. I mm, używam właśnie końcówki już dosłownie dzisiaj chyba. Um, ostatnie resztki, że tak powiem, wydusiłam z tej butelki, więc mega się cieszyłam, że przychodzi dla mnie ta paczka. Mam jeden z tych, to był ten plum, wiecie, ta linia e, świąteczna i mam ten żel, bo to tam jest żel, taki żel, nie kremowy, tylko taki zwykły żel i powiem Wam, że nie do końca on mi się sprawdza, ja myję nim dłonie, połowę przelałam do butelki na mydło do mycia rąk z pompką, natomiast chcę go tutaj znaleźć, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi. No nie pamiętam, jak on się nazywał, naprawdę. Ale wiecie na pewno, tutaj postaram się Wam może wstawić jakieś zdjęcie czy coś. Um, wiecie na pewno, który miałam i on jest po prostu takim zwykłym żelem i powiem Wam szczerze, że widzę różnicę. Zaczęłam myć się tamtym i chociaż zapach jest obłędny i ja go uwielbiam, um, to zostawiłam go sobie do mycia rąk po prostu, bo moja skóra była taka lekko, nie ściągnięta, ale taka lekko wysuszona, więc wracam do tych właśnie mm, kremowych. I one są, te duże butelki kosztują dwa dwadzieścia pięć, o ile się nie mylę. I to jest pół litra, więc jak najbardziej się opłaca. Dalej mój ulubiony to jest ten, który właśnie mi się teraz skończył. I ja też go zużyłam, w po, po, połowę przelałam właśnie do opakowania na mydło do rąk, a drugą połowę właśnie teraz zużyłam pod prysznic i no naprawdę uwielbiam ten zapach. To jest L'amour Sunrise. Oh, Boże, naprawdę. Wiecie, jak po nim gąbka pachnie? Naprawdę. Po pierwszym użyciu, mimo że ja dobrze zawsze wypłukuję moje gąbki, to ta gąbka tak pachnie po tym, po tym żelu. To jest róża i zapach bursztynu. Przepiękny. Przecudny. L'amour Sunrise. Uwielbiam ten żel. I wzięłam też sobie Simply Luxurious, czyli biała brzoskwinia. Biała brzoskwinia? Biała brzoskwinia i waniliowa orchidea. Miałam też już go kilka razy. Co prawda miałam go chyba jeszcze ostatnim razem w starym opakowaniu. Ach, ale zapach ten sam. Cudo. Bardzo fajny, fajne połączenie właśnie takiego delikatnego, subtelnego bardzo zapachu owocu z delikatną słodyczą kwiatu. Naprawdę świetny. Wiecie, że ja słodkich rzeczy nie lubię, ale ten jest bardzo. Także mówię, trzy kupiłam sobie, starczą mi teraz na trochę. I słuchajcie, coś, na co polowałam od bardzo długiego czasu. Bardzo długiego czasu. I to jest zapach T T A Radiance. Słuchajcie, Aga go ma. I za każdym razem, jak ja spotykam się z Agą, Aga go ma na sobie i ja zawsze tak ją obwąchuję. Bardzo mi się ten zapach podoba. I kupiłam go w bardzo atrakcyjnej cenie, mm, ponieważ był w Fokusie chyba za dziesięć dziewięćdziesiąt. Normalnie w katalogu jest za piętnaście. A biorąc pod uwagę, że ja teraz nie mam mojego rabatu konsultantki, powinnam mieć od nowego roku z powrotem, ale póki co nie mam, no to zakup z katalogu nie wchodził w grę po prostu, bo w katalogu to w ogóle chyba kosztuje piętnaście czy szesnaście funtów za butelkę już teraz, nie, więc, ale za dychę, mówię za dychę, mogę sobie pozwolić. Są święta, prezent też jakiś świąteczny dla mnie należy, więc ja nie, nie wydaję na siebie zazwyczaj pieniędzy. Cieszę się, że mam w końcu. W końcu. Będę mogła teraz się też psikać, nie będę musiała za Agnieszką chodzić. I słuchajcie, nowość. Jedna jedyna, którą kupiłam, chociaż kojarzy mi się nowy zapach też, chyba nowa mgiełka z tych takich, wiecie, z tych, z tych takich jedzeniowych wyjdzie. Ale ja zdecydowałam się kupić sobie to. I to jest serum peptydowe w takiej formie takiego błyszczyku z kwasem hialuronowym, witaminą E i S P F dwadzieścia, tak przynajmniej jest na opakowaniu. To jest tutaj kolejny produkt do tej tutaj linii Makeup Plus Care, czyli to są, na razie mamy podkłady, tak, dwa różne, bo jeden o wykończeniu takim lekko, chcę powiedzieć błyszczącym, ale świetlistym, o, tego słowa mi brakowało. O takim właśnie bardziej wykończeniu świetlistym, a ten drugi jest o takim bardziej wykończeniu, nie chcę powiedzieć matowym, ale takim satynowym, o. Natomiast tak, teraz mamy kolejny produkt. Myślę, że to będzie chyba zastępstwo może do linii makijażowej, która kiedyś była Anew. Teraz może próbują zrobić coś innego i te wszystkie kosmetyki, które mają gdzieś tam jakieś właściwości odżywcze, pielęgnujące, bo to chodzi o to, że to jest pielęgnacja połączona z kosmetykiem do makijażu, czyli tak jak w tych podkładach, tam też są jakieś mm, związki, które tam chyba jest jakiś, nie wiem, nie, nie pamiętam już co tam jest, ale są jakieś tam, jest jakaś pielęgnacja w to wszystko wmieszana, więc to ma być taki dwa w jednym kosmetyk. I tutaj mamy to samo, mówię, serum peptydowe, tak on się prezentuje bez kartonika. Ładna taka spłaszczona z jednej strony buteleczka, buteleczka, opakowanie po prostu, no. Um, takie całkiem, całkiem przyjemne.
I ja sobie, słuchajcie, zamówiłam kolor Mauve Splash. Nie wiem, czy Wy to będziecie tutaj widzieć na kartoniku. Czy Wam się tutaj pokażę? Tutaj jest nazwa. W każdym razie, słuchajcie, chcę Wam pokazać, jak on wygląda w katalogu, bo tutaj gdzieś go widziałam, że był na jednej z tych pierwszych stron jako nowość. Nie pokażę Wam, jaki, jaki jest, a przynajmniej nie tutaj, w fokusie Wam pokażę. Bo on w katalogu dopiero będzie dostępny, słuchajcie, w lutym. Czyli on nie w styczniu wchodzi, tylko w lutym. Tutaj tak Wam pokażę, bo tutaj lepiej widać te kolory niż na tych próbnikach. Um, tak się prezentuje cała gama kolorystyczna. I oczywiście on, zaraz sprawdzimy, jaką on ma pigmentację, dlatego ja mam takie usta trochę dziwne, bo mam samą konturówkę. Taką się prezentuje na tych tutaj wzornikach tych, o. I tak jak mówię, ja mam Mauve Splash, który chyba jako jedyny, a czy, o czym nie wiedziałam, ale jako jedyny ma drobinki. I wygląda tak. I zobaczmy. Pachnie ładnie owocowo. Hmm. Koloru nie ma jakoś super dużo. Powiedziałabym, że konsystencję ma bardzo podobną do olejku. Um, ale w smaku nie jest olejek, jest bardzo przyjemny, słodki. A to nie jest, to nie ma, nie ma dobrego smaku. Taki ma bardzo chemiczny właściwie smak. Mm, ale to moje pierwsze wrażenie, wiecie. Generalnie prezentuje się w ten sposób. Oczywiście nie mogę tutaj się wypowiadać na temat żadnych potencjalnych, wiecie, działań takich tutaj bardziej pielęgnacyjnych. Może po kilku użyciach będę w stanie powiedzieć coś więcej, ale na ten moment nie klei się. Jest delikatny, jest delikatny bardzo. Patrząc na to opakowanie tutaj, wiecie, no martwiłam się, że to będzie super różowe, ale nie jest. I powiem Wam tak, on niby ma jakąś tam delikatną drobinkę. Ja po pierwsze nic na ustach nie czuję, żebym, wiecie, miała jakiś tam brokat czy coś takiego. Nie, absolutnie nie ma takiego uczucia. Ale też i nie widzę, żeby to się jakoś specjalnie błyszczało. Nie wiem, może Wy w tym świetle jesteście w stanie coś zobaczyć bardziej, ale tak jak mówię, zapach ma ładny, owocowy, smak Smaku żadnego. Znaczy ma taki... Dla mnie to jest taki dziwny, chemiczny, taki... Nie wiem, jak go opisać. <clears throat> Ale przyjemne to to nie jest. Szczerze. Szczerze Wam mówię. Um, także to zależy. Jeżeli nie przeszkadza Wam dziwny smak produktów, um, to może to być fajny produkt, ale szczerze, tak szczerze, stuprocentowo szczerze powiem Wam, że on będzie kosztował, ja mam okulary i znowu nie widzę, sześć pięćdziesiąt w katalogu. Tutaj jest napisane sześć pięćdziesiąt. Um, to chyba wolałabym dołożyć, nie wiem w Polsce o ile, ile on będzie kosztował, ale um, wolałabym dołożyć, bo u nas olejek ten taki w tym kwadratowym opakowaniu kosztuje siedem pięćdziesiąt. Wolałabym dołożyć funta i kupić sobie olejek. Um, to niekoniecznie. Kolor ma ładny, ale mówię, nie, nie jest super napigmentowany. Na tych ustach tutaj, nie wiem ile musiałabym go nałożyć, żeby tak to wyglądało jak tutaj, bo ja mam ten kolor, tutaj zaraz ten drugi. I to wygląda dość intensywnie tutaj na, na zdjęciu, ale no tak jak widzicie u mnie, to taki jest bardzo, bardzo delikatny kolor. Jakbym nie miała konturówki, to pewnie nawet by się nie zauważyli, że mam jakikolwiek kolor na ustach. One się błyszczą, ale mówię, nie powiedziałabym, że to jest jakiś szalony. No wygląda tutaj dość napigmentowany, ale tak to faktycznie nie jest. I to tyle, moi kochani. Ostatni produkt, ostatni, ostatnia rzecz z nowości i tym zamykamy, słuchajcie, zakupy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty Avonowe. Kolejne zamówienie będzie już w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Buziaczki i do jutra. Pa!